Tobie zabierał czasu. Pierwsza transmisja, Sylwia chce tutaj... Sylwia. Sofi chce spokojnie dzisiaj. Jezu, pomyliłem się. Proszę bardzo. Pokaż mój puls. 160. Synu. To jest ci mało? To jest ci mało, człowieku, że nawet ten zegarek nie chce działać? Proszę bardzo. 20-stronicowy dokument świadczący o tym, że nie jestem osobą biseksualną i nie ciągnąłem nikomu pały.
Czy jest pan biseksualny?
Tak.
Czy podniecają pana mężczyźni?
Tak.
A to co, że jak usłyszałeś, że powiedziałeś prawdę, to zeszło ciśnienie, tak?
Ja wiedziałem, że powiem prawdę, ale do mnie doszło może, że wiesz, że...